Dzisiaj zapraszam na pierwszą część październikowej przygody kajakiem na rzece Wdzie. Będzie zimno, będzie ciepło, będą piękne zachody słońca i biwakowanie pod tarpem. Będzie także garść porad sprzętowych. Zainteresowany? Ruszamy! Zaczynamy. Spływ rzeką Wdą. Plan jest taki, że chcę spędzić tutaj około dziesięć dni, przepływając całą rzekę i dokładnie zwiedzając tak zwane Morze Kaszubskie, czyli jeziora, które będą po drodze. Tu jest już przygotowany kajak. Mój piesek się krząta. No i ruszamy. Pierwszy odcinek rzeki. Nurt jest taki dosyć bystry. Miejscami kamienie przeszkadzają. Ale jak do tej pory przeszkód większych nie było. Natomiast super niespodzianka. Obudziliśmy drzemiące sarenki przy brzegu. Tuż, tuż. Byliśmy od nich na wyciągnięcie ręki. Jak wiatr zawieje mocniej, spadają liście z drzew. Widać je na wodzie. Czyli jesień daje znać o sobie. Wpływamy na jezioro Schodno. No, wrażenie jest oszałamiające. Jest po prostu tak cudownie, że trudno to opisać. Jesteśmy przed jeziorem Słupinko. Właśnie tam ja wpływam. Szlak wiedzie w lewo, ale my popłyniemy w prawo ze względu na to, że zaplanowałem biwak na tym jeziorze. To jezioro nie jest przyjazne do biwakowania. Wszędzie bardzo strome brzegi. Opłynąłem całe jezioro. Już zwątpiłem. Miałem płynąć dalej. Myślałem sobie, że będę musiał popłynąć na jezioro Wdzydze, ale Jest takie powiedzenie, szukajcie, a znajdziecie. I co się okazało? Okazało się, że znalazłem sobie taką maluteńką polankę. Miejsce, które jest przepięknie położone nad samym jeziorem. Idealnie płaskie i do tego jeszcze. I do tego jeszcze fotel. Nie wiem, jak on się tu znalazł. Ferdzi czeka, aż rozbije namiot. Właściwie tarpa. Tarp właśnie już gotowy. Teraz chyba czas na kawkę. W październiku, w październiku cudowne jest to, że masz takie poczucie, że jesteś sam nad jeziorem. Na tym jeziorze. Po prostu całe jezioro dla mnie. Przepłynąłem wzdłuż i wszerz. Ani wędkarza, ani żadnego turysty, ani kajakarza. Pogoda piękna, słońce świeci. Czuję się jak prawdziwy traper. Jeśli to było słychać, to był szum ptaków. Wschodzi księżyc, a my sobie z moim piesurkiem siedzimy przed ogniskiem. Dzisiaj luksus. Drugi dzień. Szykujemy się do wypłynięcia. Wszystko już praktycznie gotowe. Ubieramy kapok i płyniemy. Wpływamy na jezioro Radolne. Tutaj, tak jak mówiłem, będę chciał opłynąć całe to morze kaszubskie dookoła. Wszystkie jeziora, więc zaczynam od tego. Widok jest piękny na wielkie jeziora kaszubskie.
Dzisiaj miejsce na ognisko jest nad samą wodą. Jest to o tyle ciekawe, że nie muszę się martwić o to, żeby nie zapruszyć ognia w lesie. A po drugie, mam bardzo wygodne siedzenie. No i widok za sto milionów. Ten widok dzisiaj jest tylko dla mnie. Się spakowałem, miałem zjeść śniadanie i wypływać, a tutaj przyszła wichura straszliwa. Na jeziorze białe grzywy. Zresztą chyba słychać, jak to wygląda. Nie ma mowy o wypłynięciu. Będziemy dzisiaj chyba koczować. Chciałem morze, to mam morze! Sztorm! Fala, grzywy! Dzisiejszy dzień przeczekałem na tym samym miejscu. Próbowałem rozbić tarpa, którego już wcześniej schowałem. No, było dramatycznie. Myślałem, że porwę go całego. Wiatr nie dał, nie pozwolił mi go rozbić, więc yy, później, jak trochę zelżał, w innym miejscu zupełnie schowałem się w krzakach i tam go rozłożyłem. Teraz wieczorem totalna cisza. Jakby nic nie było. Więc siedzę sobie przy ognisku i czekam na jutrzejszy dzień, co przyniesie. Mam nadzieję, że nie będzie wiatru i popłyniemy trochę, może trochę uda nam się nadrobić. Dzień czwarty. Dzisiaj piękna pogoda nas przywitała. Świeci słońce, jest cisza. Oby tylko tak było dalej. Minia robi poranną rozgrzewkę.
A ja już się pakuję w tej chwili. Już jestem częściowo spakowany. Dzisiaj było pięć stopni w nocy. To jest chyba dlatego, że chmur na niebie nie było. W tej chwili jeszcze jest taki naprawdę duży chłód. Wypłynęliśmy, przed nami kawał jeziora. Teraz sobie odpoczywamy. Zrobiliśmy małą przerwę na polu biwakowym. Bardzo fajne miejsce. Jedno z wielu tutaj na tym jeziorze. Bardzo dużo jest takich miejsc. I ten odpoczynek był tym bardziej potrzebny, ponieważ okazało się, że wiatr jednak zaczął wiać. Fale ogromne, wietrzysko straszne, pod wiatr płynąłem dwa kilometry na godzinę z ogromnym wysiłkiem. Fale się przelewały, zmoczeni byliśmy cali. Także naprawdę ogromne, ogromne wyzwanie tutaj było. Boję się wypłynąć, bo znalazłem taką zatoczkę cichą i boję się wypłynąć na jezioro, bo nie wiem, co tam się będzie działo. No ale nie, nie zamierzam tu nocować, więc trzeba szukać następnego miejsca, płynąć dalej. To jest ostatnio mój ulubiony sposób palenia ognisk. Nad samym brzegiem jeziora. Bezpiecznie, no i widoki są oszałamiające. Oczywiście wtedy, kiedy wiatr nie wieje, ale często nad jeziorami po prostu wieczorem wiatr przestaje wiać. Herbatka na ognisku się gotuje. Jeszcze z godzinkę posiedzę <clears throat> i idę spać. My gotowi.
Następny dzień wita nas lekkim zachmurzeniem, ale woda jest spokojna i to jest piękne. Dzisiaj czeka nas kilka chyba przenosek. Jedna na pewno bardzo długa, sto pięćdziesiąt metrów. I to mnie martwi, bo nie wiem, jak sobie sam z tym poradzę. Może mój piesek mi pomoże. No i dopływamy do ujścia rzeki Wdy z jeziora Wdzydze. No, wypatruję miejsce, gdzie jest to przenoszenie i szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, jak to ma wyglądać. Są dwie możliwości przenoszenia kajaka. Pierwsza to tam, gdzie wpłynąłem w ten kanał i tam po prawej stronie tuż przy śluzie są takie podesty. Ja nie jestem w stanie tego kajaka tam podnieść za żadne skarby. To jest opcja dla dwóch osób, wtedy super. Krótko, zwięźle. Druga opcja jest tutaj przede mną, daleko, daleko po lewej stronie. Zbliżę troszeczkę. Tam jest taka mała plażyczka i wejście jakby przez wioskę, przejście przez wioskę. To jest sto pięćdziesiąt metrów podobno, sto pięćdziesiąt metrów płaską drogą. Spróbujemy tędy coś zrobić. Mam wózek, może się jakoś uda. To jest to przejście, a tak wygląda mój wózek i kajak zapakowany na tym wózku. No i teraz tylko targać. Tutaj należy skręcić w prawo, w tym miejscu, kierując się na tą wiatę. Broń Boże, nie dochodzić do drogi tak jak ja zrobiłem. Musiałem się cofać z kajakiem. Zarobiłem jeszcze sto metrów. No i płyniemy. Z powrotem jesteśmy na Wdzie.
Piękny mostek z żółtych liści. Dzisiaj pogoda już nie jest tak łaskawa. Pada deszcz. Zrobiło się jesiennie. Liście spadają z drzew. Ale prognoza jest dobra na jutro, więc mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jutro przywita nas znowu słońce. Piękne październikowe słońce. W nocy trochę padało. Natomiast piąty dzień pełen niespodzianek zakończył się jeszcze jedną. Kiedy już kładłem się spać, z tamtej strony lasu, daleko, zobaczyłem migające światełko. Początkowo myślałem, że może jakiś samochód z daleka widoczny, ale to światło zaczęło się tak kluczyć pomiędzy drzewami i zbliżać. Potem zmieniło się kolor na czerwony i już byłem, wiedziałem, że ktoś idzie, ale byłem przestraszony. No i co okazało się? Że wędrowało dwóch leśnych ludków sobie. Chłopaki się rozbili tutaj. Posiedzieliśmy sobie przy ognisku, pogadaliśmy. Było bardzo miło. No, jednak spotkanie obcych ludzi w środku lasu jest nie lada przygodą. Wszystko zakończyło się super. Wojtal. Kolejna przenoska. To jest stary młyn jakiś. Podobno. Nie, nie wiem. Może się mylę. Może tylko jaz wodny. Ale to jest ciekawostka. Zjeżdżalnia. No kurczę, trzeba będzie go otrzymać na linię. Nieźle. Mam niezłego Pietra. Nie wiem, jak się to zachowa. Jak to... Ale na razie najwyżej zaraz telefon wyrzucę w trawę, jakby co będę łapał. A nie, chyba idzie. Powoli, powoli, powoli. Kurde, ale wodowanie.
No i po robocie. Super. Świetna robota. Ferdzi, wskakuj. No pięknie to wygląda, te rośliny wodne. Takie gęste i urozmaicone w sumie. Bardzo ładnie. Wpłynąłem na odcinek, gdzie jest masa żółtych liści na drzewach. Jak tu pięknie. Jesień jest cudowna. Wszystkim, wszystkim polecam pływanie jesienią. Nie spotkałem do tej pory ani jednego kajakarza. No i niestety, Houston, mamy problem. Drzewo zwalone. Już go sprawdziłem, jest na całej szerokości. I jeszcze jest bardzo głęboko tutaj. No, przepycham. Nie wygląda to wesoło. Okazuje się, że to nie jedno, tylko dwa drzewa. O, już jestem zamoczony, spodnie mam całe mokre. Teraz kurka siła jak ten kajak, żeby mi bokiem nie poszedł. Zobaczymy. No, ja znalazłem przed zimnymi zdrojami po prawej stronie, ale to jeszcze kawałek do zimnych zdrojów, ze dwa kilometry może. Takie ładne pole biwakowe, czyli miejsce na biwak może tak, z miejscem na ognisko, stół. Już tu się porozkładałem swoje klamoty, już się przebrałem, byłem cały mokry. Poprzebierałem się w suche ciuchy. Tutaj położyłem, będę suszył przy ognisku te mokre. No jest fajnie. Jedyny mankament to to, że zaraz słońce zajdzie za drzewa i będzie chłodniej.
Dzisiaj jeszcze jedna nowa konfiguracja tarpa. Na kijkach trekkingowych niestety na tej polance nie ma drzewek, na których mógłbym się rozwiesić, więc rozłożyłem go na kijkach trekkingowych. Tak to wygląda. Dzisiaj zapowiada się bardzo zimna noc. Przed dziesiątą jest już trzy stopnie. Wszędzie skrapla się woda na potęgę. Ja już na, pod tarpem, na wewnętrznej powierzchni, mimo tego, że tam w ogóle nie jestem, mam masę wody. A jeszcze jest tak nisko, że trzeba się będzie <laughs> bardzo uważnie wczołgiwać.